To co by się stało, gdyby Ziemia nagle skurczyła się do rozmiarów Księżyca, ale zachowałaby swoją masę? Oczywiście tego typu rozważania czasem wymagają tego, żeby na jakimś tam etapie w założeniach zignorować sobie prawa fizyki, co jest o tyle absurdalne, że ignorujemy fizykę, żeby sprawdzić, co zrobi fizyka. No bo żeby Ziemia skurczyła się do rozmiarów Księżyca, zachowując swoją masę, musiałaby znacząco zwiększyć swoją gęstość. A żeby zmusić materię do zwiększenia swojej gęstości, to trzeba użyć siły. Więc albo namówimy ziemską grawitację, żeby nagle stała się silniejsza i ściągnęła wszystko bliżej, albo zainstalujemy wkoło Ziemi jakieś planetarne imadło, które ją zmiażdży. Także no, mogą to być zadania dość trudne. Na szczęście mamy to cudowne narzędzie eksperymentu myślowego, więc możemy sobie użyć po prostu magii lub jak kto woli fizyki płaskoziemskiej i robimy sobie pstryk i Ziemia zmniejsza się do rozmiarów Księżyca i taka się utrzymuje. To pierwszą rzeczą niech będą satelity i w ogóle Księżyc i ruch Ziemi w Układzie Słonecznym. Czy coś tutaj ulegnie zmianie jakiejś podejrzanej? Żeby coś się zmieniło w relacjach Ziemi z satelitami, Księżycem czy Słońcem, to coś musiałoby się zmienić z oddziaływaniem grawitacyjnym. A w prawie powszechnego ciążenia są dwa rodzaje zmiennych: masy ciał i odległość. Więc tu jest prawo powszechnego ciążenia, tu sobie narysowałem parę Ziemia-Księżyc i pomniejszona Ziemia-Księżyc. No i tutaj zdawać by się mogło, że jest dalej, bo ta powierzchnia tej nowej Ziemi od powierzchni Księżyca jest dalej niż tutaj, więc być może też oddziaływanie grawitacyjne się zmniejszyło, skoro jest dalej. Tylko że to prawo nie mówi w ogóle o powierzchniach, tylko o centrach mas, a odległości tutaj od centrum tej masy do centrum tej masy są dokładnie takie same jak tutaj. Więc to R się nie zmienia, M się nie zmieniły w żaden sposób, więc oddziaływanie grawitacyjne zostaje takie samo. No i podobnie jest w wypadku sztucznych satelitów czy ruchu Ziemi wokół Słońca. Satelity jak stacja kosmiczna krążą sobie tak jak krążyły, tyle że tak jak stacja kosmiczna krążyła sobie powiedzmy tutaj na takiej orbicie, hop, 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 no to ona krąży nadal tak samo, tylko że jak widać jest po prostu znacznie wyżej nad powierzchnią planety niż wcześniej. Teraz sprawdźmy może, co by się wydarzyło z nami na powierzchni Ziemi. No bo jeżeli wcześniej nic się nie stało z Księżycem, no to być może z nami też się nic nie stanie. Niestety jednak tutaj pojawia się pewien problem, ponieważ wcześniej żadne zmienne z prawa ciążenia nie uległy zmianie. Masy zostały takie same i odległości do środków mas też się nie zmieniły. Ale ponieważ my byliśmy na powierzchni planety, która się skurczyła i my zostaliśmy na tej powierzchni, to mimo że nasze wzajemne masy się nie zmieniły, to zmniejszyła się nasza odległość od środka masy Ziemi, więc zmniejszyło się nasze R, co może oznaczać pewne kłopoty. I teraz sobie może policzmy, jak duże. Więc to jest promień Ziemi, sześć tysięcy trzysta siedemdziesiąt jeden kilometrów. Tu jest promień Księżyca. W ogóle śmieszna rzecz, bo promień Księżyca to jest niemal dokładnie promień Ziemi czytany w spak.
W każdym razie jak sobie podzielimy to przez to, to nam wyjdzie liczba trzy przecinek sześćdziesiąt siedem, co oznacza, że promień Księżyca jest trzy przecinek sześćdziesiąt siedem razy krótszy niż promień Ziemi. No a ponieważ chcę sobie zobaczyć, jak zmieni się oddziaływanie grawitacyjne na takiej zmniejszonej Ziemi, zmniejszonej trzy przecinek sześćdziesiąt siedem raza, no to po prostu wezmę sobie ten wzór i zamiast R wpiszę tu R zmniejszone trzy przecinek sześćdziesiąt siedem raza, więc piszemy sobie G, M jeden, M dwa i tu zamiast R kwadrat napiszemy R przez trzy przecinek sześćdziesiąt siedem kwadrat. I z tego mamy G M jeden M dwa przez R kwadrat przez trzy przecinek sześćdziesiąt siedem do kwadratu, a to jest, yy, moment, już to sobie zapisałem wcześniej, trzynaście czterdzieści siedem. trzynaście czterdzieści siedem. No i tu wyszedł nam jakiś taki brzydki piętrus, więc sobie to mnożymy razy trzynaście czterdzieści siedem. Hop. No i jak widać to, to jest dokładnie to samo co to, czyli ten nasz stan początkowy, ale zwiększony trzynaście i pół raza, co oznacza, że na Ziemi nie jest już jeden G, tylko trzynaście i pół G. No i to rodzi pewne problemy. Po pierwsze, oczywiście wszystko waży trzynaście i pół razy więcej, więc jeśli ja ważę osiemdziesiąt kilogramów, to ważyłbym wtedy ponad tonę i zapewne nie utrzymałbym się na nogach w pionie, bo nogi by mi się połamały po prostu i padłbym na ziemię w jakiejś karkołomnej pozycji. Z tymi upadkami to też nie jest tak różowo, bo rzeczy nie spadają już na ziemię z przyspieszeniem dziesięć metrów na sekundę kwadrat, tylko z przyspieszeniem stu trzydziestu pięciu metrów na sekundę kwadrat, więc najpierw byłoby się dobrze położyć na ziemi, żeby takiego upadku w ogóle uniknąć. Oczywiście te trzynaście i pół G działa nie tylko na ludzi i prawdopodobnie wymiera cała lądowa fauna. Zresztą nie tylko fauna, bo wszystkie drzewa, krzewy, rośliny po prostu się przewracają i zostają przygniecione do ziemi, a świat zmienia się w jeden wielki kompost. Te trzynaście i pół G dotyka też naszych budowli, bo budynki generalnie nie są projektowane tak, żeby nagle wytrzymać takie ciążenie. Więc nasze budynki, mosty, całe miasta składają się jak domki z kart. Naturalnie rośnie też ciśnienie powietrza. Z komfortowego tysiąca hektopaskali robi się nagle trochę więcej, ale za to woda wrze w wyższej temperaturze i można szybciej gotować potrawy, gdyby tylko ktoś był w stanie to robić. Jeżeli komuś jeszcze byłoby tego wszystkiego mało, to mam dobrą wiadomość, bo to nie jest wszystko, bo ta przeklęta kuloziemska fizyka wymyśliła sobie, że jest coś takiego jak moment pędu i że on musi zostać zachowany. I tak jak łyżwiarz, który będzie wirował w takiej pozycji i skurczy ramiona do takiej pozycji, w związku z czym zacznie wirować szybciej, To tak samo zachowa się planeta. Ona po prostu zwiększy prędkość swojego obrotu. No teraz sprawdźmy, jak bardzo. Uwaga, nudne obliczenia. Tak zapisujemy dla naszej Ziemi moment pędu. E, moment pędu równa się coś tam razy coś tam, e, czyli moment bezwładności razy prędkość obrotu. Moment bezwładności to jest taka bezwładność obrotowa, czyli niechęć, opór ciała do tego, żeby, żeby zacząć się kręcić, czy żeby przestać, spowolnić, przyspieszyć swój obrót. To jest prędkość tego obrotu. No i to musi pozostać stałe. Moment pędu jest stały w izolowanym układzie, więc jeżeli ten składnik na przykład zmniejszymy dwukrotnie, żeby całość została stała, to ten musimy zwiększyć dwukrotnie. Ok, my będziemy chcieli zmniejszyć promień Ziemi, ale jakby tutaj nigdzie nie widać żadnego promienia i on się kryje tutaj w rozpisaniu tego momentu bezwładności, który dla kuli ma postać taką oto. Tak wygląda. I tu jest to nasze R. I to R będziemy sobie zmniejszać trzy przecinek sześćdziesiąt siedem razy. Tylko że to R jest tu podniesione do kwadratu, więc na przykład zmniejszenie R dwukrotne oznacza zmniejszenie tej całości czterokrotną. A jak się to zmniejszy czterokrotnie, to to musi się zwiększyć czterokrotnie. Tak więc zmniejszamy sobie to R trzy przecinek sześćdziesiąt siedem razy, czyli ten cały składnik I zmniejsza się trzy przecinek sześćdziesiąt siedem do kwadratu raza, czyli trzynaście czterdzieści siedem razy. No a jak ten zmniejszył się trzynaście czterdzieści siedem razy, to ten e, zwiększa się trzynaście czterdzieści siedem razy. E, a to jest nasza prędkość obrotu planety, więc w momencie, w którym Ziemia zmniejszyła swój promień do promienia Księżyca, e, prędkość obrotu planety zwiększyła się trzynaście i pół raza. A to oznacza, że dni i noce trwają po mniej niż godzinę. Rozreguluje się też cykl księżycowy, a wraz z nim pływy morskie, satelity geostacjonarne przestaną być geostacjonarne, bo mimo że krążą na tych samych pozycjach nadal, to powierzchnia daleko pod nimi kręci się już dużo szybciej, także wysiądzie cały system G P S, telewizja satelitarna i tak dalej. Żeby tak ponuro nie kończyć, to jeszcze na koniec Wam polecę taką przyjemną książeczkę Neil deGrasse Tyson, Listy od astrofizyka. Autor jest, jak pewnie wiecie, no mega gwiazdą popularyzowania astrofizyki, który otrzymuje całe góry listów z różnymi ciekawymi albo dziwacznymi pytaniami i ta książka to jest właśnie zbiór takich listów i odpowiedzi na nie. Jest tu całe mnóstwo pytań nie tylko z dziedziny astrofizyki, ale też filozofii, religii, sensu życia, obcych z kosmosu, pseudonauki. Widziałem tu też nawet pytanie dotyczące płaskiej Ziemi, może je przeczytam. Popularny wykonawca hip-hopowy B O B obnosi się z przekonaniem o płaskości Ziemi. Twierdzi, że to prawa matematyki i fizyki wskazują, że Ziemia jest płaska. No i jest tu też odpowiedź Neila Tysona, która jest no, dość dobitna. Także jeżeli macie ochotę przeczytać ten i inne listy do tej bardzo ciekawej postaci, to zróbcie sobie prezent. Pozdrawiam!